Cześć, to jest Movie Box, jedyny taki program filmowy w telewizji Music Box, a dzisiaj jesteśmy na czerwonym dywanie w warszawskim kinie Muranów na premierze pierwszego polskiego filmu opowiadającego o osobie trans w reżyserii Michała Englerta i oczywiście Małgorzaty Szumowskiej. A w obsadzie same gwiazdy, z którymi już za chwilę porozmawiamy.
Całe miasto gada.
Co chcesz zrobić?
No tak się mówi. Korekta płci.
Ojcu życie spier... matce życie spier... Wstydzą się z domu wyjść przez ciebie.
Kim ja dla ciebie teraz jestem?
Kobieta z, a ze mną debiutantka na polskim rynku filmowym, Bogumiła Bajor. Jak się czujesz na czerwonym dywanie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No,
Onieśmielająco, czy jeszcze nie?
nie, póki co jeszcze jest, jest dobrze, jestem uziemiona.
To jak to jest debiutować u Małgorzaty Szumowskiej?
Niezwykle. Jestem bardzo zaskoczona. Nigdy nie przypuszczałam, że tak moje życie się potoczy. Miałam ewidentnie gigantyczne szczęście.
Kobieta z to jest twój pierwszy film. Ja też zajrzałem na twojego Instagrama, tam jest też niewiele postów. Czy to wszystko się teraz rozkręci?
Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że nie mam aż y, takich predyspozycji w kierunku rozwijania social mediów. Nie mam pojęcia, aczkolwiek jest to bardzo przyszłościowe zajęcie, w związku z czym zastanawiam się nad tym, ale nie wiem, jeśli ktoś ma jakieś porady dla mnie, z wielką przyjemnością przyjmę, ponieważ się na tym
Dobra, to gdzie szukać? Jaki nick?
z małych liter B, B, E, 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 tam jest kilka E, już nawet sama nie wiem ile. Tak.
To pierwsza wskazówka ode mnie, już do zmiany nazwa, <laughs> żeby łatwiej cię było znaleźć.
Dobrze, dobrze, <laughs> dziękuję bardzo.
Michał Englert, współreżyser, współscenarzysta, operator, autor zdjęć i producent.
To ja, to ja.
Wow. Da się połączyć wszystkie te role?
Da się, jak widać, da się.
Teraz, teraz już się tak robi filmy, tak?
Yy, no myślę, że to po prostu zdradza tylko moje zaangażowanie w ten, w ten, w ten projekt.
Tematem tego filmu jest dysforia płciowa. Co to jest za problem i jak go tutaj pokazujecie?
No, dysforia płciowa to jest ten brak akceptacji swojej bio, biologicznej płci, ale, ale film opowiada w ogóle o fenomenie, jakim jest bycie osobą transpłciową. Więc oczywiście w jakimś sensie no, pokazuje drogę naszej głównej bohaterki przez czterdzieści lat do tego, żeby mogła w końcu być tak widzianą, tak odbieraną, jak się czuje. No, w tym sensie jest to film jakby głęboko humanistyczny.
Ale gatunkowo ten film możemy określić jako dramat?
Ja bym powiedział melodramat, bo to jest film o miłości. To jest film o miłości i myślę, że najbliżej mu jest właśnie do, do, do melodramatu.
Jako że tak od początku w świecie filmu jesteś związany z byciem operatorem zdjęciowym, no to tutaj ciebie zapytam o te plenery, bo nas zabieracie w góry.
Zabieramy, zabieramy bardziej, no tak, No nie w wysokie góry, ale bardziej tak, na pewno w zabudowę kaskadową zabieramy nas w doliny, no w malownicze okolice właśnie Dolnego Śląska, które, które nam się też gdzieś tam kojarzą z filmami naszych mistrzów.
Takie troszeczkę niższe. Czyli trochę nostalgicznie może być.
Trochę nostalgicznie, na pewno, na pewno jest w tym jakaś taka nuta refleksji.
Przynosisz mi jakiś pamiętnik, jakiś zeszyt i mówisz mi, że jesteś kobietą. Czy pomyślałeś o dzieciach? Zastanowiłeś się nad tym?
Czy ja kiedykolwiek byłem złym mężem?
Nie, nie byłeś!
Sprawdzałem, sprawdzałem i tak zauważyłem, że pani Małgorzata Szumowska ma osiemdziesiąt cztery nagrody. Czyli można powiedzieć, że jest jedną z najbardziej utytułowanych polskich reżyserek.
No można tak powiedzieć. No nie no, śmieję się, ale no, no tak, dużo mam nagród.
I one są w jakimś jednym pokoju? Czy to już jest muzeum?
A one są, mam jedną półkę, na której je stawiam, ale jest bardzo wysoko.
Niemożliwe, to już się musi uginać ta półka.
Trochę się ugina, trochę je też tam, tro, niektóre ma, um, są po ludziach też te nagrody, trochę powiedziałabym.
Ale czy film też się robi poniekąd dla nagród, czy tylko dla widzów, jak to wszyscy tak mówią, kokietują chyba troszeczkę?
Nie no, robi się, nagrody są po to, żeby film został zauważony. No jakby w momencie, w którym robisz film i on jest niezauważony, nie dostaje żadnych nagród, bo tutaj już nagrodą jest nominacja do Złotego Lwa w konkursie w Wenecji, tak? To już jest sama w sobie nagroda. No to w momencie, gdy nie masz takiego czegoś, no to trudno jest zwrócić uwagę na twoje kino, tak? Więc ja myślę, że to są trochę jakby nierozerwalne rzeczy.
Jakbyśmy mieli wrócić wspomnieniami do tej Wenecji, to jak ta Wenecja smakuje? Jak
No to jest nie do opisania. To są, tak jak patrzymy na to teraz z punktu widzenia tego pół roku, no to jednak być w konkursie z Poor Things, z biednymi istotami Lanthimosa, które przecież samymi oscarowymi filmami, to jest ogromne wyróżnienie.
z oscarowymi filmami tak naprawdę.
Ta sala grande, ta owacja na stojąco, którą mieliśmy prawie ośmiominutową, no to są takie niezapomniane chwile. To są takie chwile, dla których się żyje w dużej mierze.
Mam też wrażenie, że za pani sprawą poniekąd y, taką gwiazdą może też stać się albo staje się właśnie Joasia Kulig, która no już nie pierwszy raz z panią współpracuje, a te początki to był, jak dobrze pamiętam, sponsoring.
Tak, początki to był sponsoring i rzeczywiście mam takie oko, wydaje mi się, że gdzieś tam ją przyuważyłam i no Aśka zrobiła wielką karierę.
Spoglądamy na plakat, a na tym plakacie widzimy właśnie panią Małgorzatę, która jest główną bohaterką tego filmu. Pani Małgorzato.
No nie, jest jeszcze tam Joanna.
Jest, jest, ale no, gdybyśmy mieli sprawdzić, policzyć pewnie to, to wydaje mi się, że pani jest dłużej niż pani Joanna na ekranie.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To była dla, to jest dla mnie najważniejsza postać w tym, w tym filmie, więc jeżeli nawet jej nie widać, to ja o niej bardzo, bardzo, bardzo często myślę.
Ma pani na koncie wiele świetnych ról filmowych, teatralnych. Od czasu tego filmu już trochę minęło, a w hierarchii pani ról, gdzie by pani umieściła tę rolę?
No ta, ze względu na to, że dzisiaj jest premiera, jest najbliższa memu sercu i e, myślę, że chyba czas pokaże.
Poza tą premierą zobaczy pani ten film jeszcze raz, albo może i nie raz w kinie?
Już obiecałam kilku osobom, że pójdę z nimi do kina na ten film. Nie wiem, czy to mi się uda e, zrobić właśnie, żeby zrobić takie jedno wspólne wyjście. E, no ale myślę, że jest jakaś granica. Nie za bardzo przepadam za tym, żeby patrzeć na siebie, ale jest właśnie tych kilka osób, z którymi, ponieważ nie mogły być dzisiaj, więc chętnie pójdę i porozmawiam.
To kto wie, może jak wybierzecie się do kina, to spotkacie właśnie panią Małgorzatę.
No i co pomyślałeś?
No przecież nie może powiedzieć, bo to marzenie się nie spełni.
Nie może powiedzieć, bo się nie spełni.
Joanna Kulig, czyli filmowa Iza. Cześć.
Bardzo mi miło, dzień dobry. Cieszę się, że się znowu spotykamy.
Ja również się cieszę. Powiedz mi, bo rozmawiałem z swoim menadżerem, ty bywasz w Polsce teraz, bo mówisz, że jeździcie od premiery do premiery.
Bywam, bywam. Tak, ale nie, nie, nie. Wszystko się udaje pogodzić. E, równowaga trwa, ale akurat rzeczywiście, że, że te rzeczy, które po zimnej wojnie się wydarzyły i nakręciłam, akurat Wysyp jest w jednym miesiącu, więc się tak wydaje, jakby to nie miało końca, ale nie, to ma swój koniec. Cieszę się, że, że dzisiaj premiera Kobiety z, ważny film, film o miłości. Bardzo dla mnie ciekawe przeżycie jako człowieka, jako aktorki. Wcielić się w postać Izy, także bardzo się cieszę.
Czym się różnią te premiery polskie od tych zagranicznych premier?
Niczym się nie różnią w sumie. No, no łatwiej może, bo tutaj po prostu jest sami swoi.
Czyli jest tak samo? Tutaj sami swoi, a tam pewnie co?
<laughs> Dokładnie.
Może się zdarzyć, że większy przepych, więcej dziennikarzy?
No nie, czasami jest tak, nie wiem, że są trzy minuty tylko na wywiady telewizyjne, jeszcze w obcym języku, to naprawdę trzeba się potrafić streścić, jeszcze skrócić to w innym języku. To tak trochę nie lubię, ale muszę. <laughs>
Joasiu, to mała próba w takim razie. Tell me in two sentences about your character in this film.
Oh my God. So I think Iza, it's a great character. I love her, and I think the most important thing is to be inside, have a huge connection with your character.
No i mamy international premiere. <laughs> Świetnie, piąteczka.
Tato, ty jesteś pedałem?
Największym problemem, jaki mamy, jest problem naszych relacji z otoczeniem, przede wszystkim z ludźmi najbliższymi, z którymi wiążą nas jakieś emocje.
Muzyka to oczywiście nieodłączny element naszego życia. Zanim rozpocznie się pokaz premierowy Kobiety z, zapytałem gwiazdy o to, jaki utwór towarzyszył im w trakcie tej filmowej przygody.
Ostatnimi czasy bardzo często słucham i bardzo mnie wzrusza piosenka Aleja Gwiazd, która jest leitmotivem w filmie.
Aleją gwiazd, aleją gwiazd
Muszę zdradzić pewien sekret, że pierwotnie film w ogóle miał roboczy tytuł Lubię wracać i tak naprawdę jednym z pomysłów ja, ja, i przy, przy wymyślaniu go towarzyszyła mi ta piosenka Wodeckiego.
Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć twoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć mnie.
Kiedyś Mateusz Więcławek, z którym gramy jedną postać, on gra młodszego Andrzeja, ja starszego, zapytał mnie, no ale tak jakbyś chciała powiedzieć, co chciałabyś, żebym wysłuchał, jaką piosenkę, która trochę mnie przybliży do ciebie. Ja mówię, wiesz co, mam taką piosenkę z dawnych, z dawnych lat, Maleńczuka, Noś dobre ciuchy. Posłuchaj i powiedz mi, co o tym myślisz. No i to właśnie byłoby to.
Noś, noś, noś dobre ciuchy, dobrych ciuchów nigdy dość.
Ostatnio Za ucha, Wodecki, yy, C'est la vie.
A ten jeden utwór Zauchy.
Ale nie będę nucić, bo za dużo nucę.
Zostaniesz tu, ile można tak żyć na palcach.
Explosion, Kalwi i Remi, to był ten utwór, który po prostu pomagał mi ładować akumulatory przy wchodzeniu na plan, ale często i przy schodzeniu z planu na imprezach.
Film Kobieta z zdobył dobre recenzje na festiwalu w Wenecji. Krytycy co do niego są podzieleni, a jak będzie z polskimi widzami? Tego dowiemy się tylko, jeśli pójdziemy do kina. Ja zapraszam Was już teraz na premierę kolejnego Movie Boxa i mówię Wam do zobaczenia.